Witam wszystkich w najnowszych odcinkach Wiedźmina dwa Zabójcy Królów. Nie mam żadnych nowych informacji e, ani ogłoszeń, więc tak bez zbędnego e, gadania i owijania w bawełnę przechodzimy do gry. Sądzę, że w tym właśnie odcinku powinniśmy już skończyć e, trzeci, tfu, drugi akt. Nie wiem, to już będzie chyba z godzinka gry. Tak, tak przynajmniej sądzę i, i powinniśmy właśnie skończyć. I zaczynać akt <clears throat> trzeci, ostatni. Musimy ruszać teraz do Vergen. Przez wąwozy. O właśnie. Tutaj martwi żołnierze. I Scoia'tael, czyli była walka. Już tędy szliśmy raz. Do kryjówki Leto. Ale tym razem będziemy szli... Yy, nie będziemy odbijali w prawo, tylko będziemy szli prosto, ponieważ znikła już... Zniknęła już mgła wojny. Właśnie tędy. O. I przed nami jest statek. Drugi wrak. Pierwszy znaleźliśmy w pierwszym akcie.
Co to za bydle?
Troll. Uważaj, jednym uderzeniem łapy potrafi złamać krowie kark.
Nie jestem krową.
Ale spotykamy trolla.
Kto tam? Czego tu?
Albo trolice bardziej.
Idziemy w swoją stronę.
Wiedźmin zabija trole. Chcesz mnie zabić? Nie tak łatwo. Wynocha! Stary wróci i rozszarpie.
Uspokój się, głupia babo, idziemy do Vergen.
Idź, ale nie tędy. Moje leże ciągle chodzą, przeszkadzają.
Kto?
Ludzie!
Skróćmy męki tego dziwadła.
Poczekaj. Kto cię niepokoił? Przypomnij sobie.
Wiedźmin, inny, łysy, łaził tu, duży.
Rozmawiałaś z nim?
Chciałam, a on mi w pysk, starego wołałam. Wiedźmin wyciąga miecz, krew się leje, stary leży, ranny, Wiedźmin mówi, śpieszy się do Miklok.
Mhm.
Kto jeszcze tędy przechodził?
Baba z mgły wylazła, śmierdziała.
Jak wyglądała?
Mała baba, człecza.
A konkretniej?
Łeb dziwny, na boki rozdziawiony.
Sheila.
Mówiła, że do Vergen lezie, więcej nic.
Jesteś pewna, że do Loc Muinne?
No mówię! Powiedział, żeby jakby się nie śpieszył, oderżnąłby staremu.
To już mówiłaś.
Dzięki za pogawędkę. No widzisz, nie bolało.
Spać! Wynocha!
Miłych snów.
Spotkacie starego? Niech nie budzi. Spać muszę.
Dobra, po miłej pogawędce trzeba przeszukać skrzynię. Tu znajdujemy nowe zapiski. Wranie wzmocnienia pancerza, śpiewaną skórę. Odszukaj skarb w podziemiach Loc Muinne. Dobra, kolejne zapiski dla was. Mm. Ulepszenia też były w ranie. Zastanawiam się, czy wrzucać, bo nie mam w sumie żadnych ulepszeń. To jest... A, zbroja. Nie, poczekam, jednak nie będę wrzucał. Pędzimy dalej. Na górę czy na dół? Najpierw na górę pójdziemy sprawdzić. No, oczywiście.
Może któraś z nich miała jakiś ciekawy mutagen. O, ale trofeum z Harpii jest. Mamy tak, trofeum z Keirana. Trofeum z Drauga, który nie jest takie złe. Mm. Tam jest chyba zejście. A, tak widzę. To jest ta mała kotlinka, że tak ją nazwę, gdzie schodziliśmy i gdzie nie ma... Nie wiem, tam się przychodzi chyba ze strony właśnie tego Iorwetha. Dobra, tu się nie da, chociaż coś było. Coś, coś... A, to rozmowa, dobra. Idziemy dalej, chociaż tu jest, nie wiem, tutaj... A, tędy, dobra. Albo mi się zdaje, albo jakoś inaczej ta droga teraz wygląda. Nie wiem, niż ostatnim razem. Ślepy zaułek. No to ciekawe. Ostatnim razem w żadne ślepe zaułki nie wszedłem. Czyli innymi słowy musimy iść tutaj dołem, a nie górą.
Mam nadzieję, że tędy. Albo pokrążymy sobie nie wiadomo jak. Jeszcze jakieś na mapie nie widać żadnej, więc chyba koniec. O, jest. Idziemy w dobrą stronę.
Wygląda na to, że chłop naszej nowej znajomej ma kłopoty z Kaedweńczykami.
Dzięki, dobre ludzie, niedobre zabite.
Uważaj na siebie, trollu.
Wiedźmin, od wąwozów droga, tam moja baba. Była?
Owszem.
I co?
Ma się dobrze, tylko jej nie budź, bo ci łeb oberwie.
Moja stara lubi mnie, wątrobę świeżą daje.
No. Ostrzegliśmy go przed jego babą. Niektóre potwory tutaj są naprawdę świetnie zrobione. Sam pomysł i w ogóle szacunek dla C D Projekt.
Dobra, będziemy musieli przejść tym podziemnym przejściem, którym już dzisiaj raz szliśmy. Oj, dzisiaj, co ja gadam. Dopiero rano jest. Powiem tak, dopiero co wstałem i usiadłem, żeby to nagrać. A ja mówię dzisiaj. No, coś mi się pomyliło. Czas na kota. Musimy dojść tam, gdzie ostatnio spotkaliśmy właśnie e, Zoltana.
Wygląda na to, że ludzie Detmolda też wiedzą o tajnym przejściu.
Wiedźmin Geralt i Vernon Roche. Co za spotkanie!
Z drogi, Pangrad!
Bądź poważny, Roche. Przecież wiesz, że nie jestem tu przypadkiem.
Nigdy i nigdzie nie bywasz przypadkiem. Zawsze zjawiasz się dokładnie tam, gdzie lepiej płacą.
Widzę, że nic się nie zmieniłeś. Masz się za lepszego, bo podcierałeś królewską żyć? Smutne. Zabijcie ich!
No cóż, zobaczymy, jak im pójdzie. No, coś... Ścinki są i nie mogę kontynuować kombosów. Tak jak mówiłem, no. Raz dobrze chodzi, a teraz akurat podczas walki. No tragicznie. O ja, co jest?
Wiecie co, poczekajcie chwilę. Co jest? Dobra, zabiłem ich, ale nie wiem, dlaczego tak podczas tej walki takie ściny były. Masakra. Jakieś dziwne miejsce, muszę powiedzieć, no. Teraz chodzi bardzo dobrze.
Nigdy się nie nauczy.
<laughs> Już mnie zaczyna trochę irytować. No, mam nadzieję, że jesteśmy już blisko. Zrobię coś jedno jeszcze, bo w ogóle nie używam tego, ale tym razem to zrobię. Gdzieś tu miałem, o, osełka do miecza. Przyda się. dwadzieścia minut trwa, więc całkiem sporo. I sprawdzę jeszcze mapę. Tam muszę dotrzeć. Czyli tędy muszę iść.
O, kot nam się skończył. W sumie sądzę, że za chwilę dojdziemy, więc już nie będzie potrzebny nam kot. O, już właśnie jesteśmy, więc żeby lepiej było niektóre rzeczy widać. Tu powinno być ogólnie dobrze, więc już się plączę w tym, co mówię.
Mówiłeś, że ich usunąłeś.
Nie doceniłem ich.
Kurwi synu, zapłacisz za moich ludzi!
Więc doceń ich teraz i nie zawiedź mnie po raz drugi.